Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną mój kuzyn Adam.
To jest Siemanko, z tej strony ja.
Tak, czyli inaczej HHGFSSE. I dzisiaj jest taki trochę nietypowy odcinek, ponieważ gram w War Thunder, tak, gram w War Thunder. Nie grałem na kanale w ogóle w takie filmy bardziej tego typu, właśnie War Thunder. Adam mnie tu zaprasza do drużyny, więc wchodzę. I są jakieś dziwne buzie.
Widzowie, słuchajcie, mam ogłoszenie.
Te. Tak.
Jak pod tym filmem będzie 10 lajków, nie, 8, od 8 do 10 to będzie powrót na moim kanale. A pierwszy film na moim kanale będzie o dosyć dużej zmianie w moim życiu.
Tak. Właśnie tak będzie. I właśnie ja gram w War Thunder gramy, co jest trochę dziwne, ale będzie to, że uczy mnie kuzyn grać w War Thunder, a raczej bardziej kuzyn uczy grać mnie w War Thunder.
Tutaj muszę ci dać przywódcę.
Ej, ale jako jaki kraj gramy? Możemy grać jako USA, Niemcy.
Ja gram jako Niemcy.
Czemu USSR? Chyba Związek Radziecki. Wielka Brytania, Japonia, Chiny.
ZSRR. No tu masz to po angielsku.
Co? No wiem.
Tu masz po angielsku.
Czyli ZSRR?
Dobra, to może ja pogram jako Niemcy, to jako ZSRR, bo ZSRR miało bardzo dobre samoloty, a Niemcy czołgi.
No. Ale gram jako samoloty pierwsze? Ja bym dał.
Najpierw jako czołgi, najpierw jako czołgi.
No właśnie, jako czołgi bym dał. I głównie bym grał czołgami. Ja nie grałem w ogóle w War Thunder za bardzo. Chyba kilka tam razy, więc ja bym bardzo jestem w to słaby. I mnie właśnie kuzyn będzie uczył. Mówił, na jakie pozycje mam chodzić i w ogóle. To może być.
No ja miałem kiedyś takie konto, na którym miałem już czołgi takie 1, takie, no nie 1.0, tylko 10.0. Miałem Leoparda 2A4, ale teraz mam nowe konto i mam tutaj, mój najwyższy czołg to jest Tiger H1.
Dokładnie. No właśnie. Ale serio musicie się postarać. Tu nawet widzicie moją ikonkę z Discorda. W prawym górnym rogu, a raczej w lewym. Ale musicie się postarać serio wbić to 10 łapek albo 8. Od 8 do 10, bo ja chcę mega, żeby Adam wrócił na kanał. Już go to męczyłem nawet. Ej, teraz są praktycznie same odcinki z kuzynem.
No.
W ogóle.
I widzowie, słuchajcie, ogólnie mam dla was informację.
Dobra.
Ja zacząłem dosyć z przytupem na tym koncie, ponieważ znalazłem kod War Thunder, który na początek dawał mi KW2, Panzera 3N i T34 747R.
Jako armia. No. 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 No to nieźle zacząłeś z przytupem.
To ja jestem gotowy i czekam na ciebie.
Dobra. Ale ogólnie wiem, że ta gra może trochę nie pasuje do mojego kanału, ale w sumie tak. Nie wiem. Bo takie wojny nie pasują za bardzo do mojego kanału ogólnie.
Ale Wojtek blokuję prawo daję.
Ej, tu pisze.
Poczekaj, Wojtek, nie dawaj jeszcze gotowości. Nie dawaj jeszcze gotowości, bo ja muszę na jak Panzera założyć ładowanie.
A ja ty przecież powiedziałeś, żebym dał gotowość, bo ty już czekasz na mnie.
Wiem, ale jeszcze nie dawaj, jeszcze nie dawaj.
No dobra. Można grać właśnie tutaj, bo nie dokończyłem, Chinami, Włochami, Francją, Szwecją i Izraelem. Ja najbardziej lubię Izrael. Chociaż jest chyba najsłabszy.
Tak, tylko że tam pierwszy czołg kosztuje 200 tysięcy srebrnych lwów.
No, ja tu mam czołg, którego nawet z nazwy nie znam, bo ja jestem noobem. Mój kolega z w ogóle klasy Kacper, on się zna bardzo na tej grze.
Ale jaki ty masz?
A jakie on ma klasy?
Nie wiem, to akurat nie wiem, ale wiem, że w to gra, bo często o tym gada. Więc pozdrawiam.
A bo ja teraz zbieram sobie punkty na V, na FK 3002M.
Ale dobra. O Jezu, ej, tam coś wyrąbało za mną. Tam ktoś wystrzelił coś. Więc dobra. Może jak wam się nawet spodoba ta gra, to może jeszcze będą dzikie zagadki.
Dobra, Wojtek, to dajesz gotowość czy nie?
No teraz daj, jak mi już powiedziałeś, żebym dawał. I trochę można widzieć, jakby mi zacinało. Ale w grze już tak nie jest, ale tutaj mi jakoś dziwnie kursor zacina, nie wiem dlaczego. Ej, ale tu pisze joining a squad is not available for this event.
Aha, poczekaj. To ja zmienię nację, bo ja mam bardzo, bardzo, ale to bardzo potężne czołgi na tej.
Ty masz Niemcy. To nie grasz bardzo, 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 bardzo potężnymi czołgami. Grajmy Związkiem Sowieckim i będzie good.
Dobra. Dobra, to czekaj, może ja na US, nie, bo na US mam chyba kilka. Dobra, niech będzie, że zagrajmy z Związkiem Radzieckim.
Dobra, ja czekam.
Związku Radzieckim.
Ja bym zagrał Izraelem. Tak, w końcu jest ten moment, na który wszyscy czekali, czyli w końcu zaczęcie gry.
Związku Radzieckim.
Chociaż ja jestem dosyć słaby w War Thunder. Ale się postaram.
Skilly, łop, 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 jest, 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 skilly, skilly.
Ej, no Adam, dasz gotowość?
Dałem gotowość.
Ja też dałem. No, piszę, że nie jest możliwe.
Co ci piszę? Czy ty nie masz czasami na samoloty?
Nie, mam armię.
Ale mianuj mnie przywódcą ekipy, że kliknij na mnie tam, to masz mianuj przywódcą ekipy.
Czekajcie chwilę, spróbujemy to ogarnąć, zada się i wrócimy. Dobra, już chyba wracamy, bo musiałem dać Adamowi to przywódcę. Oj, teraz działa chyba.
Ale jeszcze nawet ja nie dam.
No wiem.
Poczekaj chwilę.
O nie, kichnąć mi się trochę zachciewa.
Ciśnij.
Nie, nie mogę kichać na odcinkach, bo to dziwne. To odcinek w ogóle nie wiem, czy będzie zedytowany, czy nie. Chyba nie, bo ja nie mam na to czasu za bardzo.
Dobra, Wojtek, ogólnie ja w ZSRR mam tylko jeden czołg taki.
Właśnie! Mam do was mega ważną sprawę. Bo ogólnie przecież zaczęła się właśnie przerwa świąteczna, więc życzę wam wszystkiego dobrego na święta. Adam, ty też pożycz. Żeby nie był.
No ja też życzę wszystkiego dobrego.
Tak, życzymy wam obydwojem, życzę wam wszystkiego dobrego na święta. I ogólnie jutro się pojawi chyba odcinek z Masnym Jeffem i może też Adamem, nie wiem. Z jakiejś porąbanej gry na Roblox. I dobra, tu battle.
Dobra, słuchaj, Wojtek, lecimy na 4D.
Dobra, ale ja mam cancel, ja nie wiem dokładnie, gdzie jest 4D, będę musiał się zobaczyć, o.
Na mapie masz takie, no wiesz, masz na górze masz od 1 do 7, a na A od do G.
Dobra.
Idziemy na 4.
Ej, mi tu... O Boże, czekaj, ta gra jest za głośna.
No.
Dobra, jestem już.
Czekaj chwilę.
I dobra.
Czemu?
Jesteśmy na rozgrywce. Ej, to jest za głośno nadal.
A tam głośność jeszcze nikogo nie zabił. To jest czołg przeciwlotniczy i on normalnie dziesiątkuje te tam.
Zabij! No, jestem. Cześć Adam, gdzie ty jesteś? Tam jesteś. American Gogolak, który gra Związkiem Radzieckim.
Cześć, Związek Sowiecki?
Związek Radziecki.
No wiem. Miałem jakieś przemyślenia w głowie dziwne. Więc dobra, lecimy na wojnę. No Adam, ty tam jesteś. Ja tu za dużo nie zrobię na tym filmie, bo ja nie umiem grać w War Thunder totalnie. Ja zawsze lecę jako jakaś kula armatnia do tych przeciwników i nawet nie udaje mi się ich zabić. Więc no patrzcie, tu jest Adam. Mogę zobaczyć. Ej, teraz jest quiz dla mnie, czy wiem, czy pamiętam, na którym przycisku można zobaczyć, co jest w czołgu.
Dostał.
Na Q. Nie, nie na Q.
Na O.
No ej. Czemu mi powiedziałaś? Teraz zostaniesz zgładzony, bo to miała być quiz dla mnie, czy znam.
No bo się
Tak to bym dał.
Aha, dobra.
Nie wiem jakie w sumie. Chyba B.
Wojtek, musimy przejąć punkt B, bo jest kluczowy do naszej wygranej, ponieważ przeciwnik zajął dwa punkty, a my tylko jeden.
Tam jest B. To lecimy.
Na punkcie B jest tylko jeden czołg lekki.
Ja za tobą, ja za tobą. Ciągle będę.
Musisz mnie osłaniać, Wojtek, bo ja nie mogę obracać wieżyczką, bo ja nie mam obrotowej wieżyczki.
No to słabo. Ale wiesz, czego ja nie mam?
Nie wiem.
Skillsów w tej grze i mnie tu zabiją od razu.
A ile ty masz FPS-ów w lewym dolnym punkcie? Ja mam 80 pingu i 30 FPS-ów.
Ja mam 10 FPS.
Wow, nie nice, to nie nice.
<laughs> To jest źle.
Ała!
O kur... Adama mi zestrzelili, no i co ja teraz mam? Dobra.
No tak, uważaj, bo tam jest czołg średni, to jest chyba.
No. Ale nie, ja spełnię twoje ostatnie marzenie. Idę na punkt B. Ale ledwo co się umiem ruszać. Bo jestem w dymie.
Wojtek, teraz głównie ludzie idą na punkt A, więc lepiej idź na punkt A.
No kurde, teraz mi to mówisz, jak już zakręciłem tym grubym smalcem.
Dobra, Wojtek, poczekaj, widzę cię. Ty jesteś teraz na D3. Wycofaj pozycję, to jest, wycofaj się na E3.
No. A bo ja wiem, gdzie jest E3.
Zaraz cię zaznaczę na mapie.
Nie wiem, gdzie jest. Gdzie jest E3?
Masz taki wykrzyknik na minimapie.
No wiesz co, ja coś nie widzę.
Wycofaj się na punkt C.
Gdzie jest punkt C? <laughs> A tam jest, dobra.
Niebieski.
Nie no, widzę. Jestem
Uważaj, te 26 z górki.
noobem w tą grę. Dosyć dużym. Więc to będzie trochę słabe. I nie wiem, czy się podszkolę w ogóle w tej grze, bo mi to strasznie laguje.
Dobra, Wojtek, słuchaj. I słuchaj, jak nacelujesz na przeciwnika, to nie strzelaj od razu, tylko tam się wyświetli taki czerwony.
Ja mam 69 pingu.
Słuchaj, jak będzie czerwony X, to znaczy, że nie strzelaj tam, bo nie przebijesz pancerza, nie masz szans. A jak będzie zielony, to strzelaj bez namysłu.
Oj! Ktoś mnie chciał narąbać.
Wtedy masz... Dobra, ja od punktu C idziemy prawo.
Jestem w punkcie C. Uj.
Ja również. Uważaj, samolot.
O nie. Gdzie masz samolot? Mi tu...
Dostał pociskiem.
Ej, ja normalnie lepiej gram, ale teraz mi gorzej idzie, bo mam jakieś straszne lagi.
No Wojtek normalnie to całkiem nieźle gra.
No, ja gram mega, mega nieźle. Nie no, gram słabo.
Gra bardzo słabo.
Uwaga, artyleria!
O kur... Nie, Adam, musisz nas osłaniać.
Ze mną nie zginiesz.
Chociaż ty wcześniej zginąłeś, a ja nie zginąłem. Jakim prawem, nie wiem. O nie, Air Battle. Jest za 5 sekund.
Bo ja miałem czołg, który jest na hita.
O nie, w ogóle to jest dziwne, dobra.
Dobra, chodź. Lecimy na taktyczny punkt B. Jak widzisz, od lewej i od prawej strony nasi sojusznicy okrążają punkt B.
No. Gdzie? Ja widzę tylko punkt B.
No widać tam jeden czołg lekki, jeden średni, a po lewej dwa czołgi lekkie. My jedziemy od frontu. Przygotuj się na śmierć.
To tak nie działa. O nie no. Czemu mam się przygotować na śmierć?
No bo wkraczamy w strefę przeciwnika, w której jest nieokreślona jeszcze liczba przeciwników.
Aha. Najlepiej mi chyba idzie gra statkami, mi się tak wydaje. A chyba najgorzej właśnie czołgami.
Wojtek, jak ostatnio graliśmy statkami, to 5 razy wpłynąłeś na ląd.
<laughs> To jest prawda. Bo mi się... <laughs> No bo mi się akurat tak nie powarciło.
Wojtek, po prawej czołg lekki.
A od wroga?
Tak, tutaj wszystkie wyeliminowane. Dwa czołgi lekkie.
O, widzę od wrogów.
Jeden jest tutaj. BT-5, uważaj, BT-5, to jest całkiem mocny czołg.
O.
O, shit, nie trafiłem.
Nie!
Zginąłem.
Nie! Ja cię pomszczę.
Wojtek, wycofaj się. BT-5 macie na hita praktycznie, jak ci dobrze trafił.
No i ma mnie na hita.
Ja teraz mam BT-5.
Nie.
Wybieraj teraz BT-5.
F. Naprawiam. Naprawiam mój wóz.
Albo ja mam BT-5 teraz sobie wybrałem.
Nie, no to jest koniec. On mnie ciągle ostrzeliwuje. A ja mam 22 sekundy.
Bo BT-5 tak naprawdę T-26 nie ma prawa wygrać z T.
A! Rozknokał. No wiem. I patrzcie, tak.
Chyba że pierwszy strzelisz i trafisz mu w wieżyczkę. Ja mu trafiłem w wieżyczkę, ale niestety ma bardzo mocny pancerz, więc nie było.
No ja mam tylko jeszcze dwa respawny, którym się mogę... Patrzcie, jak mi wolno ten kursor chodzi. To jest dziwne. Nie, mam jeszcze jeden czołg. Czemu mi pisze dwa respawny? Respawny w nawiasie dwa.
Masz tylko jeden czołg jeszcze, ale dwa razy mógłbyś się zrespić, jakbyś miał trzy.
No. Fajnie, ale nie mam. Dobra, jedę na punkt B. Teraz mam lepszy czołg.
Wojtek, jak w tym momencie nie szarżujemy punktu B, to na stówę przegramy.
Bo szybki. To nie możemy przegrać. No.
Panzer 3B się tam obija gdzieś w okolicach punktu B.
Co ja robię? Ja jadę na skróty jakieś.
Ja też jadę totalnie przez las jakby.
No ja przez kamienie. Ledwo co się przedrze.
Ale spokojnie, BT-5 ma dosyć mocny silnik i da radę raczej pod taką górkę wjechać.
Dobra. No.
Ale weź, to nie jest jakiś jeep.
Dobra. Ten odcinek będzie krótki w ogóle. Mi się wydaje, że tą rundę skończymy i później pogram samolotami i może jeszcze statkami będzie koniec.
No bo jako samolotami nam na pewno lepiej pójdzie. Tu nie mam żadnych.
Choć nie wiem, czy samolotami zagramy.
Bo ja zawsze kamikadze robiłem na samolotach.
Tylko teraz zgadnijcie, czyje. Moje czy wroga. Macie 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery. Wojtek, podaj odpowiedź.
<laughs> Adamowi. Tak.
O kurde!
Co się tam stało?
Ktoś właśnie tu
Tam był jakiś wielki wybuch. Tak ja robiłem kamikadze Adamowi zawsze. Jak są samoloty.
Cholera, ostrzał artyleryjski.
To było pewne, że to będzie tak. Taka odpowiedź.
Artyleria strzela do nas.
O Jezus. To jest mega problem. Ja na czołgach nie umiem tak dobrze. W ogóle ja nie umiem tak dobrze, ani trochę. What? What?
Wycofaj się, wycofaj się.
Ale ja walczę z czołgiem właśnie na blisko. No i zepsuł mnie.
O nie, Wojtek, to jest czołg średni.
No i nie no, już muszę wrócić do hangaru.
To obserwuj mnie.
Dobra, ta runda słabo poszła, bardzo poszła.
Albo zrób pauzę, zrób pauzę, żebyśmy mieli więcej czasu antenowego.
Dobra, no to co? Daję pauzę i widzimy się już, jak będziemy grać albo samolotami, albo statkami. No nie wydaje mi się szczerze. Ej, my mieliśmy zrobić miniaturkę.
Wojtek, ja cię zaraz kopnę w dupę.
Mieliśmy zrobić miniaturkę, Adam, jak jesteśmy czołgami tak obok siebie. To zrobimy po odcinku.
Okej. Może teraz jako samoloty.
Dobra, tu hangar. Samoloty czy statki?
Samoloty.
No dobra, no to samolotami będziemy teraz. I będziemy... W samolotach jestem już trochę lepszy. Tak mi się wydaje.
Daj gotowość.
Czekaj, czym ja zawsze grałem? Chyba USA, bo ja miałem już jakieś lepsze samoloty. Nie flota przybrzeżna, samoloty. Ja chyba jako USA, tak, jako USA. Ale ja gram praktycznie pierwszy raz w tą grę, można powiedzieć. Więc... Dobra, ready. Ja jestem jako USA.
Ready, ready. Ja jestem jako Niemcy.
A no. Dobra. Ucichłem na chwilę. Bo dołączamy. K.
Kapibara, kapibara.
Nie, nie śpiewaj tego. To jest głupie. Nie lubię tej piosenki. I nie śpiewaj tego. Pamiętasz, jak ty mi puściłeś to... Jak ty puściłeś Hymn of the Weekend na drugim odcinku?
A po co ja go puściłem?
Nie wiem, bo mówię, że to fajna muzyczka. Ja musiałem wyjść z pokoju, gdzie nagrywałeś, bo mi tak przeszkadzałeś. Co mi to tak płynno chodzi? Tak ja mogę. O. Hej, już za późno. Dobra, jakim pierwsze startuję samolotem? A, to słaby. Dobra, nie.
Ja biorę BV 238.
A ja biorę P26A33.
Wiem, że nic ci to nie mówi, ta moja nazwa, więc duży samolot, duże skrzydło.
No. O, dobra. Duży samolot, duże skrzydło. I zgadnij, co będę ci robił, Adam.
Nie wiem, ale na pewno nie wzlecisz na taką wysokość, jak ja mogę wzlecić, więc raczej to mi nic nie zrobi.
A gdzie ty? Chciałem kamikadze zrobić już.
No, ale nie dasz rady mi zrobić nic.
Jak przecież cię nigdzie w ogóle nie widzę, od tego bym zaczął.
Jestem nad tobą, idealnie nad tobą, ty jesteś nawet trochę za mną. Czekaj, nawet za...
Ta ja nie wlecę na taką odległość, się mylisz.
A może jednak nie. Czemu oni mi piszą, że critical speed? I daj nos w dół. To...
No bo masz za małą prędkość. Bo nie możesz ciągle lecieć w górę.
A nie właśnie za dużo?
Jak ciągle będziesz leciał w górę, to w końcu spadniesz.
A. To trochę dziadowsko. Bo nie mogę cię...
Wojtek, zaraz tobie będzie zaraz T47, nieważne.
Adam tam lata, no.
Ła5 zaraz przy tobie będzie. A nie, Fury 9. Fury 9 jest.
Fury Knight.
Fury 9.
Trzeba zniszczyć Fury Knight.
9.
O, rozbił się jakiś gościu. A nie, nie rozbił. Tak, rozbił. Ty nie mów mi, co będzie przy mnie, bo ja się boję trochę.
Stereotyp mnie zestrzelił.
Co typ cię zastrzelił? Już mamy sukces, bo Adam zginął wcześniej niż ja.
Tak, bo ja gram takim bombowcem, a mnie złapał T18B.
Dawaj w go. Nie no, nie ma co. Lecimy na wojnę.
Ale dobra, udało się moim ewakuować i zaraz po prostu, zaraz wybieram.
Jakbym ja zniszczył chociaż jeden... Jakbym ja zniszczył chociaż jeden ten... To było świetnie.
Dobra, biorę BF-109E1.
A. Adam to jest mega pro.
Szybki samolot.
O, strzeliłem go trochę chyba. Mam go idealnie na celowniku, a akurat nie mogę strzelać.
Lecę zaraz za tobą. Znaczy nie za tobą, tylko teraz wezmę od boku. W ogóle on ma strasznie polską nazwę, bo on ma nazwę Jak 4.
O, no i zabiłem go, świetnie. Nie no, to nie ja. No i teraz mogę strzelać.
A ja ci zaraz zrobię kamikadze.
Czekaj, on jest martwy, czemu on tak leci? O, zniknął sobie. Mi zrobisz kamikadze? Nie, się nie dam. Nie dam sobie zrobić kamikadzy. No! Adam, no! No Adam mi zrobił kamikadze. Dobra, biorę te dwa najlepsze samoloty na sam początek.
Nie wiem. O, nine! A ja wezmę H100D1. H100D1.
No. O, to jest mój najlepszy.
Ej, ty bombowca wybrałeś, co jest, stary?
<laughs> No i dobrze.
Aha, bo ty jesteś nurkującym bombowcem.
No. Właśnie. Ja tam mam zaznaczone punkty, więc tam muszę leć. Ja tam zbombarduję jakieś wioski.
Chyba że ci zrobię kamikadze, tak jak ty mi kiedyś.
Nie, nie.
Wojtek, ty musisz... Twoim zadaniem głównym jest obranianie się przed moim kamikadze. A moim przed twoim.
<laughs> Nie no, nie bawmy się w kamikadze teraz na odcinku.
Dobra, później się pobawimy.
Ej, ale pogramy wszystkie tryby. W czołgi już zagraliśmy, w samoloty gramy i jeszcze później statki, będzie koniec.
Dobra, Wojtek, ja cię będę eskortować. Nie martw się, nic ci nie zrobię, ja cię po prostu chcę eskortować.
No nie byłbym taki pewny. Nie wiem, ile ten film trwa, nie chciałbym, żeby on był długi.
Wojtek, bo ja muszę lecieć za tobą, bo ty jesteś bombowcem i ja cię eskortuję.
Nie! Na tym odcinku nie zagramy jako statki w sumie.
No bo ja jestem myśliwcem eskortującym.
No.
Nie no, tak sobie wymyśliłem, jestem zwykłym myśliwcem.
Dobra, nie, ja robię kamikadze jakiemuś wrogowi.
Prawie w ciebie wleciałem. Ale na szczęście trochę ogarniam ten
No czemu? Ty pewnie to chciałeś.
Jakbym chciał, to bym teraz właśnie w ciebie wleciał, zamiast pominąć.
Dup, nawalam. Nie no nie, jak on mnie... Ej! Co ty we mnie wlatujesz?
O kurde, jak 4, on jest całkiem... To jest trup.
Ty, bo ja wleciałem na terytorium wroga tak trochę. No i jak ktoś mnie zniszczył w przeciągu jednej sekundy?
Działo przeciwlotnicze.
Może. Nie wiem, ja jestem w to noobs.
Ja tam jesteś to super proste.
Bardzo. Nie no, w końcu ja w to grałem jeden z pierwszych razy w życiu, więc... Bo w końcu sam odcinek się nazywa, że Adam uczy mnie grać w War Thunder. No więc.
Dobra. Typ dostał, nie żyje.
No. No i dobrze, ja tu nawet nikogo nie trafiłem pewnie. Aż dlatego jednego, ale pewnie go nie trafiłem.
Kolejny typ nie żyje. Dobra, gdzie ty jesteś? Tam, tak daleko? Ja lecę już do ciebie, jakby co. Panie P26.
Nie. Patrzę, zbombarduję jakąś wioskę.
Nie bombarduj wiosek! Zbóju jeden.
A nie, nie mogę, bo już nie mam bombowca przecież.
Ej, dobra, Wojtek, zaraz zginiesz. Co za... Tak mi gwiazdy przepowiedziały.
Aha. O, tam się ktoś rozbił.
Wojtek, uważaj!
No! No i kamikadza! No i gówno! Zaś zginąłem! Uwaga, ląduję na samym dno. To nie ma sensu grać w tą grę. Już nigdy się nie pojawi na tym kanale.
Pomszczę tego, który cię zabił.
Jednak się już nie pojawi War Thunder, bo jestem strasznym noobem. Mam ostatni samolot.
Dobra, zabiłem typa, który cię zabił.
No i dobrze, że mi pomściłeś. Ale to będzie ostatnia runda teraz. To sobie to jest moja ostatnia gra. Na odcinku.
Zrobiłem kamikadze typowi, tak jak...
O nie, tam jest...
Tak.
Tam jest ten wróg, który mnie zabił.
Wojtek, czy jesteś ze mnie dumny, że zrobiłem...
Zabiłem go, widzieliście? Tak, powiedzmy, że to byłem ja.
Nie. Dobra, powiedzmy, że to byłeś ty.
Tak, bo w niego strzelałem i wtedy wybuchło coś.
A nie ja, który zrobił mu kamikadze.
Tak. To byłem i ja. Przecież. O, widzisz kolejny. Jestem jednak mega dobry w to.
Dostałeś ty chociaż asysta?
Nie wiem, o co ci chodzi. Nie no, dobra. O, widzicie, kolejny zniknął z mapy, więc ich zabiłem. Nie no nie, ja nikogo nie zabiłem.
Wojtek, bo ja lecę zaraz za tobą.
Co?
Mam 0 pingu.
Ja mam overload. Muszę to zrobić. Ostatnia.
Przy tobie jest jakby P51 Kuzuma.
A. No kurde!
Nie uda ci się zrobić mi kamikadze. Gram Jankersem 87.
To idę na ostatnią bitwę. Na zgon. Bo na co by innego.
A bardziej to na ostatniej kamikadze.
Topa! Rozstrzeliłem tego gościa, który wcześniej mnie rozstrzelił. No i się zapalił cap.
No i widzicie, nie ma go. Ale goście z jego starego wyskoczył. Na paralotnie. Nie, nie dam mu. Zestrzelę go. Patrzcie, wlecę w nich. Walę go skrzydłem może trochę. Trochę go może uszkodziłem.
A ty jesteś bestią, Wojtek.
Wiem. O, kolejny tam polas.
Ej, ile ty lecisz na godzinę?
Kolejny tam wybuch. Tam kolejny się z...
Ej, zwolnij trochę, bo ja cię dogonić nie mogę.
Tak, tak.
Tak?
Łe. W ogóle ja chcę nagrać odcinek z dziadkiem. Ja w ogóle zaś na tych Primaxowicach nie byłem przez miesiąc. Potem się jakieś...
Wojtek, XP50! XP50 po twojej lewej.
Co? Ty no, Mega Dangerous level 200.
A, nerwa! Kurde, prawie było.
Nie no, ja ci nie dam. Nie no, idę jeden na jeden z tamtym. O nie, Order A. Nie wiem, co to robi. Możecie pisać, że jestem noobem.
Strzelaj do niego z takiej odległości.
Bo ja to wiem, że jestem noobem. A nie, bo to jest ten, który na odległość leci.
Dobra, Wojtek, radzę ci lecieć niżej.
Czemu? No bo co, no? I kamikadze! Nie, nie da rady.
Kurde, zginąłem.
Jak? A no, jakiś heroin dealer cię zabił.
No dobra, sprawa zostaje zgłoszona do prokuratury Sądu Okręgowego w Warszawie.
No. Dobra, ja zginę i będę kończył. Ale nie jest powiedziane, kiedy zginę. Mogę zginąć nawet w sumie to nigdy.
Wojtek, I-16 po twojej prawej.
O! Oczy zniszczę. No co? No i zginąłem, no i koniec rozgrywki. Bo Adam zepsuł tą rozgrywkę. Nie no nie. Dobra, to ja wracam do hangaru. Chyba że ten film trwał 10 minut, to bym nie zakończył, ale nie trwa. Trwa pewnie z 30, bo tak zawsze jest, że myślę, że krótko, a trwa mega długo. Więc ja zobaczę, ile trwa.
Z randomowym ludziom z waszego teamu.
Dobra. A dalej. Ło! Jakby mi się to trafiło. Łódź pierun, było blisko tego. Bardzo blisko, ale mi się...
Wojtek, zagramy po odcinku w Military Tycoon.
Nie wiem. Ile ty możesz grać z rzędu? My już chyba 4 godziny gramy.
Dobra, no to żegnamy się, widzowie. Ja już wyszedłem z odcinek.
Tak. Więc no, żegnamy się.
Ale...
Dzisiaj poszło mi naprawdę słabo w tym War Thunder, ale może następnym razem będzie lepiej.
Pomocy, Wojtek trzyma mnie w piwnicy.
O ile w ogóle następnym razem będzie. Więc dobra, dziękuję wam za oglądanie. Niech Adam się może pierwszy pożegna.
Pa. Pa, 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 żegnam.
I ja się żegnam.
Polecam Karol, podłoga, bez gej.
Pa, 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 pa. Nie no, normalnie pa, pa.